Czasami jest tak, że moduł płatniczy PayPass nie zamknie dnia, jeżeli automat jest długo wyłączony lub w nocy nie było internetu. Próbuję zrobić to kilkukrotnie. No i wtedy musimy otworzyć automat, wyłączyć tutaj z moduł zasilania. Następnie przytrzymujemy przycisk czerwony, włączamy zasilanie. Jeżeli przycisk czerwony tutaj zacznie migać nam na czerwono, puszczamy. Moduł płatności uruchamia się i wchodzi w tryb serwisowy.
No jak chodzisz do mundurku, trzeba było sobie spinać albo na ten. O właśnie, no, no, tak.
Wchodzimy w menu, w menu, w menu serwisowe, zarządzanie, zamknięcie dnia. System się pyta, czy zamknąć. Tak. Zamyka się dzień i to jest wszystko. Dziękuję.